Got that money. Voodoo. Yeah.
Yo, siema! Potrzebujemy do tego glitcha solo kopiowanie, właśnie bunkier MCO. W MCO mamy na miejsce numer 3 przechowanie pojazdów osobistych. Co potrzebujemy też? Potrzebujemy biuro, nieważne jakie, czy to tam, czy tam, zależy gdzie ja w tym miejscu będę pokazywał dla was, gdzie trzeba parkować MCO, ale to nieważne. Poziom 1, 2 czy 3 i warsztat jest bardzo ważny. Co potrzebujemy? Deluxo. Deluxo niech już ma włączone te rakiety takie, nie? Że tak już jak jesteś na zewnątrz, możesz wybierać tam kwadratem, czy X, to chyba X jest na Xbox, no. I tam wybierasz, wjeżdżasz do bunkra, wjeżdżamy do MCO i potem jak będziemy w MCO, będzie się zaczynać nasz glitch. Wsiadamy z powrotem do Deluxo. Jak wsiądziemy, trzymamy gaz. Jak pojawi się zaraz nam bunkier, zaczniemy strzelać. Na PS-ie to jest L1, na Xboxie nie wiem, po prostu strzelaj non stop. Jak pojawi się bunkier, ale trzymaj cały czas gaz. Więc trzymam gaz, gaz, gaz i teraz strzelam, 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 strzelam. Cyk, mamy suicide. Popełniliśmy samobójstwo i o to właśnie chodzi tutaj. Zrespiliśmy się tam na dokach. Dajemy opresorka, czy tam SecuroServ helikopterem, nie? Buzzardem. Lecimy na miejsce tutaj, tam są parę miejsc, ale najlepsze miejsce, to trzeba, można używać, to jest, tutaj jest taki poddaszek, czy tam można wjeżdżać, ale tutaj kiepsko się skręca, więc polecam tam nie robić, po prostu tutaj polecam to. Tu polecieć, zamówić tutaj MCO, bo on od razu koło ciebie się zrespi i ten. I stamtąd będziemy właśnie wjeżdżać pod taki tunelek, w sumie pod taki no tunelek taki. Dobra, wzywamy MCO, wchodzimy do MCO. Jedźcie tą drogą, co ja jadę. Może jak masz lepsze miejsce niż co ja pokazuję, to oczywiście korzystaj z tego miejsca, nie? Ale po prostu musimy dach MCO zablokować, że pod taki tunelek wjechać, czy tą pod ściankę taką, że on będzie trzymał mniej więcej nasze MCO, nie? Zaraz po prostu zobaczycie, jak to się ten... Tu skręcamy na dole i tutaj mamy ten augury takie. Zapamiętajcie, że tędy wtedy jedziemy prosto. I zaraz tutaj po lewej będzie nasz cel. Właśnie tutaj po lewej, ale ja troszkę za dużo, za daleko przejechałem.
Więc tutaj właśnie musimy wjechać pod ten daszek, czy pod ten budynek. Ale polecam, bo parę razy testowałem ten glitch i parę razy straciłem już Deluxo. Oczywiście tak i tak stracisz Deluxo. Musisz to wiedzieć. Wjedź prosto, po prostu wjedź tak prosto, normalnie, nie jak jakiś krzywo tam, nie? Bo glitch bardzo szybko się może popsuć. Więc wjeżdżam, tutaj jest takie wentylatory, one mnie zatrzymują. Okej, jest gitara, wysiadam. Teraz zamawiam EC. W sumie ja będę EC kopiował. Nie masz EC, to zamów coś innego, nie? Ale najlepiej to EC się będziesz sprzedawać. Podstawiam EC koło niebieskiego kółka, jak najbliżej. Idę znowu do MCO, wsiadam do MCO i trzymam strzałkę w prawo, żeby odepnąć się od mobilki, od kabiny. Tak jak widzicie, przyczepa skacze. Ona zaraz przestanie skakać. Jak przestanie skakać, czekajcie tam 5 sekund. Strzałkę w prawo, spamujemy X czy A. Cały czas, aż nas załaduje w czarny ekran. Jak cały czas będziesz miał czarny ekran, to glitch jest nieudany i można od nowa zaczynać. Dobra, zrespiło nas na ulicy. Jadę do Maze Banku. Nie możesz właśnie do Maze Banku, do biura jadę. Nie możesz używać mapy, tylko dwa razy strzałkę w dół i wtedy mapa się powiększy. Tak to najlepiej robić. Wjeżdżam do garażu, gdzie mam puste miejsca. Tam, gdzie mam puste miejsca, więc najlepiej mieć wszystko puste. To 60 kopii możesz zrobić. Jak wjedziemy już tutaj, wysiadamy, kupujemy darmowe Elegy do naszego MCO. Wsiadamy do EC, czy tam co tam kopiujesz, strzałkę w prawo i zmieniamy kolor tablicy. Nawet możesz na swoje zmienić, jak masz tam swoje, czy to swoje, czy z kolorem. Wyjedź na zewnątrz i teraz wracamy do MCO. Więc mówię, dwa razy strzałkę w dół. Mapa się powiększa, wtedy mniej więcej widać, gdzie trzeba jechać. A jak znasz to z pamięci, no to jeszcze lepiej. Wracamy do MCO. Więc mówię, najważniejsza rzecz jest stawiać te MCO po prostu prosto pod te pomieszczenie, pod tym budynkiem, nie? Tak jak widzicie, zrespiło nasze MCO na ulicy, a tutaj kabina jest dalej pod tym. Nieraz się zawiesi pod tym tutaj, pod tym, nie? To trzeba, w sumie co ja robiłem nieraz, to też używam paralizator.
Bardziej za to, co ja pierdzielę. Atomizer. I postrzelałem parę razy, żeby tak troszkę kąt zmienił i tam wyjechałem wtedy i przyczepam. Znowu przyczepę. Tak jak mówiłem, spróbować elegancko znowu tam podjechać. Po prostu trzymajcie się tej prawej strony jak najbardziej, to cyk, sam stanie. Wysiadam troszkę bliżej podstawie ICK. Cyk, tutaj najgorsze to jest te wsiadanie, wysiadanie, wsiadanie, wysiadanie. Strzałkę w prawo trzymam, odczepi mi przyczepę. Przyczepa zaczyna skakać. Czekam, aż się uspokoi. 5 sekund poczekam, potem strzałkę w prawo i spamuję X czy A. Ładowanie będę miał. Jak ładowanie się skończy, to wyrzuci mnie na zewnątrz i jadę znowu do biura i kopia druga zrobiona. Więc tak robimy to w kółeczku i w kółeczku. A tak powiem wam, że te Deluxo, co używasz, będzie stracone, bo mówię, parę razy to próbowałem i sprawdzałem, gdzie Deluxo jest. Na początku jak glitch się nie uda, to Deluxo jeszcze będzie u ciebie w MCO, ale potem jak już pierwszą kopię się zrobi, to zniknie po prostu, nie? Więc rób powoli, ale dobrze, żeby nie stracić tego Deluxo na początku, nie? I tutaj oczywiście kupuje się nowy ten Elegy do MCO, tego ja nie robiłem, bo ja już nie będę dalej kopiował, tylko dwa wam pokażę. Wjeżdżam do warsztatu, zapisuję go, zmieniając tablicę, kolor czy tam na swoje. Tutaj sprawdzam dla was, czy tam na Murciol jest ten Deluxo zniszczony, nie ma go. Sprawdziłem wszystkie garaże, co mam, nie ma tego Deluxo. Może jak się wyłączy grę i się wróci, to ale wątpię w to. Więc po prostu Deluxo jest do stracenia. To było na tyle, trzymajcie się na razie. Yo!
'Cause I'm crazy, yeah.